Witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z serią kosmetyków, dermokosmetyków z firmy Seborh z linii Verde Love. Jest to zestaw kosmetyków na łojotokowe zapalenie skóry głowy i przy okazji, że ja rozpoczynam swoją ponowną kurację tymi kosmetykami, e, po jesieni, teraz kiedy jest zima, moja skóra głowy jest znowu bardzo podrażniona, przesuszona e, i wymaga naprawdę pomocy. No to z pomocą przychodzi właśnie ten zestaw. Ja jakiś czas temu stosowałam sobie już pełną kurację, bardzo mi ten zestaw pomógł i co Wam muszę powiedzieć, to jest mega wydajny. Ja używałam go razem z synem i starczył nam naprawdę na bardzo, bardzo długi e, okres tej kuracji. Mm, mimo takiego regularnego używania, jak zaleca producent, także bardzo Wam polecam. Jeżeli chodzi o te kosmetyki, to co znajdziemy w zestawie? Mamy tutaj szampon, który używamy tak jak normalny szampon. Nie będzie on się nam tak pienił może jak inny szampon, bo nie ma on tych dodatkowych składników, które to powodują. W ogóle te kosmetyki są pozbawione takich zbędnych składników, także też nie nastawiajcie się tutaj na jakiś super piękny zapach, ale nie o to chodzi, bo tutaj chodzi o działanie, a też ten zapach nie jest taki mm, intensywny i nieprzyjemny jak w niektórych takich ziołowych kosmetykach. Także no, ten zapach jest taki, powiedziałabym, bardziej neutralny. E, I tutaj mamy ten szampon, którym myjemy skórę głowy, najlepiej wilgotną, e, i pozostawiamy na pięć minut. To jest bardzo ważne, żeby nam te składniki aktywne zaczęły działać. Kolejnym produktem jest mgiełka, taki płyn do skóry głowy, który nakładamy co drugi dzień, nakładamy go na skórę głowy na noc. I kolejnym produktem jest emulsja, która, e, którą również nakładamy na naszą skórę głowy i pozostawiamy ją również na noc, co drugi dzień. I powiem Wam, że konsystencja tej emulsji jest naprawdę bardzo przyjemna w nakładaniu, nie jest taka zapychająca, nie obciąża nam tych włosów e, i bardzo łatwo się ją na skórę głowy nakłada. Płyn również bezproblemowo, bardzo łatwo tym spryskiwaczem. Bardzo fajne jest to, że te kosmetyki właśnie mają dostosowane te dozowniki, dzięki czemu nie ma problemu z ich nakładaniem. I tak jak Wam wspomniałam, mają one naturalny skład. Tutaj z mojej ściągi powiem Wam kilka elementów, które znajdują się w środku. Mamy tutaj pantenol, betainę, mocznik, pirokton olaminy, witaminę M, mleczko pszczele i rozmaite ekstrakty oraz kwasy, a także olej konopny. I wszystkie te produkty wpływają na to, że po pierwsze podrażnienie skóry głowy nam znika, nasza skóra jest znacznie nawilżona, Mocznik też wpływa, ma takie działanie antybakteryjne, także to wszystko wpływa nam na to, że mamy tą skórę głowy bardzo dobrze oczyszczoną, co jest w takich kuracjach naprawdę mega ważne, żeby właśnie dobrze oczyścić tą skórę głowy i nawilżyć. No i to tak naprawdę są te najważniejsze e, działania, ale ważne jest też to, żeby te kosmetyki nie podrażniały naszej skóry głowy, bo ona i tak już jest mocno podrażniona i zaogniona w takim przypadku. No i tutaj macie pewność, że Was te kosmetyki nie uczulą, ani nie wywołają żadnego dodatkowego podrażnienia. Także bardzo Wam polecam, jeżeli borykacie się z łojotokowym zapaleniem skóry głowy, albo macie jakieś problemy z podrażnioną skórą głowy, z przesuszoną skórą głowy lub z łupieżem, to wypróbujcie sobie koniecznie te kosmetyki. E, chyba nie wyobrażam sobie ich używać osobno, tak też na pewno możecie je kupić, ale uważam, że właśnie w zestawie jest to idealnie skomponowany zestaw, taki, żeby te kosmetyki się uzupełniały i dzięki temu te działanie mamy naprawdę w ekspresowym tak naprawdę tempie.
Tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać, jak wygląda konsystencja tego szamponu. Ma on taki dość ciemny kolor i konsystencja przypomina lekko galaretkę, ale zdecydowanie nie jest jakaś taka bardzo kleista, także też przyjemnie i łatwo nakłada się ją na skórę głowy. Może nie wygląda to jakoś zachęcająco, ale ważne, że działa. I jeżeli chodzi o emulsję do skóry głowy, to już Wam pokazuję, jaką ona ma konsystencję. Jest ona naprawdę bardzo wydajna. Tutaj mam aż trzy pompeczki produktu i możecie zobaczyć, że on się naprawdę bezproblemowo rozprowadza. I nie ma takiej tłustej konsystencji. Ta konsystencja jest taka naprawdę bardzo lekka. Także bardzo przyjemnie się go nakłada na skórę głowy. I ostatni produkt jest to nasza mgiełka do skóry głowy. Co ważne, właśnie możecie tutaj też zobaczyć ten podstawowy skład, który tutaj jest. I jak zobaczycie, to ona również bez problemu bardzo fajnie i intensywnie psika. Nie trzeba w ogóle dużo siły do użycia tych dozowników, także jest to naprawdę bardzo przyjemne w użyciu.